Czy można komuś ukraść tożsamość? Jak udowodnimy za moment, można. Wystarczą dwa dokumenty ze zdjęciem, chwila nieuwagi i nieszczęście gotowe, jak w przypadku pewnego mieszkańca Wrocławia. Ktoś, kto podszył się pod niego, wyłudził setki tysięcy złotych. Teraz przeżywa dramat, trudny do opisania.
Zobaczyłem bardzo ciekawe ogłoszenie, które mówiło o prestiżowym stanowisku dyrektorskim w jednym z, z instytucji finansowych tutaj we Wrocławiu. Dostałem telefoniczną informację o miejscu spotkania i to był trzygwiazdkowy jeden z hoteli tutaj we Wrocławiu, gdzie spotkanie miało miejsce późnym popołudniem około godziny osiemnastej. Trwało około czterdziestu pięciu minut. Osoba, która mnie rekrutowała, była, wydaje się, bardzo osobą przygotowaną do tej funkcji. Był to mężczyzna bardzo przekonujący. Dopiero po tych czterdziestu pięciu minutach, kiedy zostałem poproszony o zeskanowanie dokumentu tożsamości, jak również prawa jazdy, zaczęło to delikatnie wzbudzać we mnie jakieś podejrzenia, ale generalnie nie widziałem w tym nic takiego złego. Jeszcze dostałem taki dokument, gdzie było w treści, czy zgodzę się, aby firma rekrutacyjna w moim imieniu złożyła wniosek do Sądu Najwyższego w celu sprawdzenia mojej niekaralności i opłacenia oczywiście tego wniosku. No, zgodziłem się i podpisałem ten dokument. O całej tej sprawie tak naprawdę zapomniałem aż do mniej więcej lutego tego roku, kiedy dostałem fakturę dotyczącą fotoinspekcji nieruchomości i umowy przedwstępnej na nieruchomość, która ma być na moje dane tożsamości sprzedana mi w Krakowie i tam ubiegam się de facto o kredyt hipoteczny. Wtedy rzeczywiście przypomniałem sobie o całym tym zdarzeniu i zacząłem działać też na własną rękę. Zgłosiłem to już na policję, zadzwoniłem też do tego banku i okazało się, że takich zapytań kredytowych jest więcej niż jedno. Na dzień dzisiejszy ta kwota sięga wielkości około sześćset tysięcy złotych. Poszedłem do Urzędu Miejskiego Wrocławia z takim zapytaniem, czy jest to możliwe, aby osoba trzecia mogła wyrobić sobie dokumenty w sposób legalny niemalże, omijając wszelkie procedury kontroli, z moimi danymi tożsamości. Wtedy okazało się rzeczywiście ku zaskoczeniu pracowników Urzędu Miejskiego, że taki dowód i takie prawo jazdy zostało wystawione.
Na siedemset pięćdziesiąt tysięcy złożonych wniosków o wyrobienie dowodu osobistego tego typu e, przypadek e, był pierwszym e, przypadkiem we Wrocławiu.
A dwieście dziewięćdziesiąt trzy. Stanowisko piętnaście.
Dokument tożsamości, w tym przypadku dowód osobisty, wyrabiany jest na podstawie składanego wniosku. Do wniosku oczywiście dołączane jest zdjęcie i podpis, który składa się w obecności pracownika. Jedyną możliwością weryfikacji osoby, która składa wniosek, jest weryfikacja na podstawie poprzednich zdjęć czy poprzednich podpisów. Jeżeli osoba, która przychodzi złożyć wniosek, ucharakteryzuje się, co miało miejsce właśnie w tym przypadku, na osobę, pod którą chce się podszyć, nie ma mechanizmów, które pozwoliłyby na wykrycie tego.
Wszczęliśmy postępowanie w tej sprawie. Obecnie ustalamy, czy rzeczywiście nieuprawniona osoba, podając dane osobowe pokrzywdzonego, wyłudziła kredyty z banku. Jeżeli tak, to kim ta osoba jest.
No wiele na to wskazuje, że te dane, które sprawca uzyskał z dokumentów, które skopiował, a należących do mężczyzny, zostały wykorzystane później w celach niezgodnych z przepisami, no w celach przestępczych. Bardzo często nie przykładamy uwagi do naszych danych osobowych, do danych bardzo wrażliwych, przypisanych do konkretnej, indywidualnej osoby. Bardzo często te dane podajemy w różnych dziwnych sytuacjach.
Etap rozmowy kwalifikacyjnej w ogóle nie jest etapem z założenia, na którym my e, musimy mieć wgląd do jakichkolwiek danych osobowych. Tak? My takie dane widzimy w C V, więc wiemy, jak się nazywa e, kandydat, natomiast my nie potrzebujemy więcej informacji. Dowód osobisty jest dokumentem, który nam jest potrzebny na etapie zatrudniania.
Boi się pan, że będzie pan miał problemy w przyszłości?
Tak, jak najbardziej, dlatego że y, sam chciałbym w przyszłości móc skorzystać też z formy kredytu czy pożyczki, a w tym momencie nie będzie to możliwe, a samo mm, wyjaśnianie tej całej afery podejrzewam, że potrwa też kilka, jak nie kilkanaście lat.
Jakże prosty mechanizm i jakże proste, dramatyczne konsekwencje. Nasz rozmówca obawia się teraz jednego komornika u drzwi. My powinniśmy bać się furtki, która pozwala oszustowi w łatwy sposób na ominięcie przepisów.